My pokazywaliśmy, że jesteśmy tą grupą polityczną, która chce normalnej polityki, która nie chce skłócania Polaków, która nie chce napuszczania Polaków jednych na drugich i również z takim przesłaniem idziemy do Parlamentu Europejskiego.
To, co nas dzisiaj najbardziej powinno martwić, to to, że ci młodzi ludzie, którzy urodzili się w Polsce, w Unii Europejskiej, postawili dzisiaj na Konfederację, która mówi, że Bruksela jest zagrożeniem dla demokracji.
Uprzedza. Boli was to, że Polacy widzą, że w Unii Europejskiej dzieje się źle i boli was to, że my chcemy tą Unię Europejską nawrócić na poprawne tory.
Wyniki wyborów parlamentarnych okazały się być nie lada zaskoczeniem dla wielu z nas. Jedni obserwują zachodzące w Unii zmiany z dawką przerażenia, inni świętują intensywne zwycięstwo prawicowych środowisk. Niektórzy doszukują się też drugiego dna w tej sytuacji. Właśnie dlatego przyjrzymy się dzisiaj jednej z dyskusji między politykami różnych frakcji. Przyjrzymy się teoriom spiskowym przeciwko Konfederacji. Zastanowimy się, skąd pojawiła się nagła popularność wśród młodych i mężczyzn. I odpowiemy sobie a pytanie, czy właśnie obserwujemy ogromny upadek lewicy? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do Zajączkowskiej. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy! Ostatnie wydarzenia przybrały niespodziewany dla wielu wyborców obrót. Konfederacja szczególnie dała się zauważyć podczas wyborów do Europarlamentu, zamykając podium z trzecim miejscem tuż za największymi partiami, czyli Koalicją Obywatelską i PiS-em. Prześcignęli zarówno Lewicę, jak i Trzecią Drogę, z którymi jeszcze niedawno silnie prześcigają się w sondażach. Szczególnie ogromnym poparciem jak na standardy swojej partii może cieszyć się Grzegorz Braun. Najprawdopodobniej, jak wynika z licznych, lecz niepotwierdzonych doniesień, uzyskał on najwyższe wyniki w swojej partii. Bez wątpienia przyczyniły się do tego jego śmiałe stanowiska i otwarte przeciwstawianie się dotychczasowej polityce, nawet jeżeli przekaz był czasem bardzo odważny.
Konfederacja wskoczyła na podium po pół roku no, takiego stylu bycia w parlamencie, którego najgłośniejszą akcją było gaszenie świec hanukowych przez posła, a za chwilę pewnie europosła Brauna. I tą drogą będziecie dalej iść, czy te wybory przyniosą radykalny zwrot w tej drodze?
Panie redaktorze, ja myślę, że mieliśmy dużo innych akcji głośnych, którymi zasłynęliśmy w polskim Sejmie. Przede wszystkim realne podejście do polskiej polityki i zaznaczanie tego, co się dzieje w polskiej polityce i próba wejścia klinem między Platformę czy koalicję rządzącą, czy nowy układ rządzący, a Prawo i Sprawiedliwość, które prowadziły politykę na zasadzie dziel i rządź. My pokazywaliśmy, że jesteśmy tą grupą polityczną, która chce normalnej polityki, która nie chce skłócania Polaków, która nie chce napuszczania Polaków jednych na drugich i również Z takim przesłaniem idziemy do Parlamentu Europejskiego.
Jakże ograniczonym byłoby rozumowanie w podobny sposób. To jest właśnie problemem naszego społeczeństwa. Zamiast skupiać się na faktycznym przekazie, przykuwamy naszą uwagę bardzo często wyłącznie do najgłośniejszych wybryków. Nie interesujemy się rzeczywiście polityką, a skandalem. Konfederacja osiągnęła wyniki z pewnością z wielu innych powodów, które nie ograniczają się tylko do afer. Tak samo jak inne partie oferują wiele innych rozwiązań niż tylko spór. Jednak to właśnie te kwestie zazwyczaj się najintensywniej przebijają. Choć zdaniem niektórych rezultat wyborów mógł nie być podyktowany wyłącznie preferencjami wyborczymi. Wiele ciekawych teorii spiskowych zaczęło pojawiać się w mediach. Wiele osób nie dowierza, że partia sama z siebie osiągnęła tak wysokie wyniki.
Dobrze mogę postawić taką tezę, że urosło Konfederacji, ponieważ odpłynął elektorat PiSu właśnie do Konfederacji
No bo trochę też odpłynął.
Trzeciej drogi.
Może trzeciej drogi też trochę.
i zginęli od własnej broni po tym, jak wywołali histerię wokół Zielonego Ładu, jak obrzydzali Unię Europejską przez 8 lat. A tak nawiązując do tego, co pani powiedziała, to wy w tej kampanii wyborczej nie mówiliście ludziom, że idziecie informować Polaków o tym, co się tam dzieje w Parlamencie Europejskim, tylko wszyscy mówiliście, że idziecie blokować jedno, drugie, trzecie Zielony Ład.
Ja mówiłam. Ja zawsze mówiłam.
Teraz zobaczymy, jak go zablokujecie i z kim to zrobicie.
A nawet rozwiązać parlament.
Teraz zobaczymy, z kim to,
Ja zawsze
Rozwiązać parlament.
w jakiej grupie politycznej, jaką będziecie mieli siłę, bo dokładnie mówiliście tylko o jednym, o tym, że idziecie.
mówiłam.
Ja tylko słyszałem od kandydatów Konfederacji, co będą blokować w Parlamencie Europejskim. Nie słyszałem nic pozytywnego, co chcą zrobić w Parlamencie Europejskim.
O, przepraszam bardzo.
Natomiast będę bardzo ciekaw i to będę przypominał, nie to, że będziecie informować Polaków, tylko co zablokujecie w pierwszych 100 dniach pracy Parlamentu
Jest to tak podstawne stanowisko jak mówienie, że Konfederacji udało się zajść daleko, bo frekwencja była względnie niska. Wszyscy konfederaci się zgadali. Zabrali wyborcom opozycji dokumenty i blokowali wejścia do punktów wyborczych. Tak pewnie było. Chociaż nie tłumaczy to tego, czemu według ostatnich doniesień zagłosowało na partię więcej kobiet niż na lewicę. Pewnie też zostały do tego zmuszone. Poza tym dość miernym argumentem jest mówienie, że Konfederacja nie będzie w stanie się przeciwstawić, bo właśnie to robili przez ostatnie lata. Nawet odnosząc się do pierwszych zarzutów, faktycznie przedstawiali patologię funkcjonowania instytutu. Wystarczy słuchać wypowiedzi, a nie kierować się populistycznymi przesłankami, które przekazują nam jedynie najgłośniejsze afery. Łatwiej jest wtedy na przykład usłyszeć wypowiedzi mówiących o tym, jak źle funkcjonuje sposób, w jaki liczone są tam głosy i jak faktycznie problematycznym jest blokowanie pewnych unijnych rozwiązań.
Ale oni wyliczali, ile stron dokumentów przeciętnie w ciągu miesiąca przerabia Parlament Europejski. Tam wychodziły jakieś ogromne ilości stron, które trzeba by przeczytać, żeby być we wszystkim na bieżąco, co się dzieje we wszystkich komisjach, żeby móc odpowiedzialnie potem za wszystkim zagłosować. No więc to oczywiście przekracza możliwości każdego indywidualnego posła, więc większość polega na rekomendacjach innych i głosuje no, tak na czuja albo tak, jak inni im podpowiedzą.
Dlatego też na wyniki głosowań w parlamencie dobrze jest czasem patrzeć z lekką dozą powściągliwości. Co innego, kiedy cała partia opowiada się za danym rozwiązaniem, bądź też wstrzymuje się od zabrania głosu. A takie sytuacje miały ostatnio miejsce. Niełatwo jest też czasem ustalić, jakie właściwie było ich stanowisko. Nie wspominając już nawet o tym, że najczęściej pogubieni w oddawaniu głosów byli właśnie przedstawiciele środowisk lewicowych. Niektórym poszło też nieco gorzej według notowań niż przewidywano. Jednym z przykładów ugrupowań, które poradziły sobie znacznie gorzej, jest Trzecia Droga. Partia była wielokrotnie stawiana jako ugrupowanie, które z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie faktyczną trzecią siłą w rządzie. Coś jednak ostatnio nie idzie chyba po ich myśli, czyli właściwie żadnego z celów nie udało się osiągnąć, tak? Frekwencja wyborcza oscylowała koło 40%, czyli znacznie mniej niż chociażby podczas wyborów parlamentarnych, gdzie Polacy mieli chyba jeszcze faktyczne nadzieje na jakieś większe zmiany. Jak widać, rozczarowanie zapukało nam do drzwi. Nie tylko niskie wyniki udziałów przykuły uwagę, ale także ogromna porażka partii. Zamiast oddać głos na lewicę i Trzecią Drogę, to właśnie Konfederacja, a nawet Prawo i Sprawiedliwość zaskoczyły wynikami. Przewidywania stawiały głównie na miażdżącą przewagę Koalicji Obywatelskiej, a w rzeczywistości topowe ugrupowania osiągnęły niemalże takie same rezultaty. Nowością były też grupy, które oddały swój głos na partię. Według sondaży Exit Poll blisko 1/3 wyborców w wieku od 18 do 29 lat oddała w wyborach do Parlamentu Europejskiego głos na Konfederację. Dodatkowo, jak już wcześniej wspominałam, liczne doniesienia wskazują na to, że więcej kobiet, wbrew popularnej opinii, było skłonne oddać swój głos na prawicową partię niż na lewicę, która do tej pory cieszyła się dość dużym poparciem wśród żeńskiej strony elektoratu. Jedni uważają, że to wielki postęp, inni zaś, że dali się nabrać.
Na Konfederację. To znaczy ja patrzę dzisiaj na całą Europę, a pamiętam, jak AfD rosło w siłę. Pochodzę z województwa zachodniopomorskiego, z miejsca na granicy polsko-niemieckiej. I te hasła, o których mówiła Konfederacja, i tutaj zgadzam się z tobą, tak? Te hasła, które mówiły o wyjściu z Unii Europejskiej, eurosceptycy rosną w siłę w całej Unii Europejskiej i dzisiaj to, co nas wszystkich powinno niepokoić jako demokratów, pomimo że gratuluję Koalicji Obywatelskiej zasłużonego dobrego wyniku i cieszę się, że Prawo i Sprawiedliwość przegrało te wybory, to to, co nas dzisiaj najbardziej powinno martwić, to to, że ci młodzi ludzie, którzy urodzili się w Polsce, w Unii Europejskiej, postawili dzisiaj na Konfederację, która mówi, że Bruksela jest zagrożeniem dla demokracji.
I bardzo dobrze.
To Ewa Zajączkowska.
Czym właściwie jest ta demokracja, do której dążymy? Polega na posiadaniu jak największej ilości mediów, a może na odebranie Polakom prawa głosu i nadawanie ich unijnym władzom? Właśnie to mogli zacząć zauważać młodzi ludzie, którzy odwracają się dziś od środowisk, które im wiele obiecywały, a ostatecznie okazały się kolejnym zawodem. Tu nie powinno być miejsca na drugie, trzecie i czwarte szanse.
To polityka i to my decydujemy, kto powinien nas reprezentować.
Uprzedza. Boli was to, że Polacy widzą, że w Unii Europejskiej dzieje się źle i boli was to, że my chcemy tą Unię Europejską nawrócić na poprawne tory.
A poprawnym torem Unii
To co?
Ale jak to chce pani,
Europejskiej jest co?
To jest wspólnota.
ale jak chce pani nawrócić, jeśli wy chcecie wyprowadzić z Unii Europejskiej Polskę?
Panie ministrze,
Co pani opowiada, że chce?
Pan dalej prowadzi ale pan kłamie. Pan kłamie.
Nie kłamie. Pani koleżanka.
Pan kłamie.
panie ministrze, ja pytam.
Czy w ogóle krytykowanie Polaków za to, jakich decyzji się podjęli, nie jest atakiem w nasze prawo do wolności wyboru? Powinniśmy chyba się zastanowić nad tym, czy kolejne neo nie powinno zostać postawione przed słowem demokracja, kiedy mówimy o lewicy. Polacy doznali zawodu. W tym ogromnym chaosie, jaki panował przed wyborami parlamentarnymi, rzeczywiście można było zagubić się w tym, co jest słuszne, a co nie. Prawo i Sprawiedliwość popełniło wiele błędów i wiele należało zmienić w naszym kraju. Zmiana nie była jednak chyba taka, jakiej oczekiwaliśmy. Spotkaliśmy się z ogromnym rozczarowaniem, choć początki dla wielu wyglądały obiecująco. Ogrom Polaków cieszyło się nawet z przejęcia mediów, co nie było przeprowadzone w pełni podstawnie. Już wtedy mogła nam się zaświecić czerwona lampka, jednak przyjęliśmy, że pewne rzeczy trzeba wykonać z rozmachem. Z tym, że gdy raz pozwoli się politykom na złamanie panujących zasad, najpewniej podejmą się drugi raz. Co gorsza, ci robili to już w przeszłości, z czego mogliśmy wyciągnąć wnioski, a niestety tego nie zrobiliśmy. Więc dzisiaj ponownie rzeczywistość uderzyła nas boleśnie.
Właściwa droga Unii Europejskiej to jest sojusz.
Prosiłem o rezolucję Parlamentu Europejskiego.
Właściwa droga Unii Europejskiej to jest sojusz gospodarczy oparty na swobodzie przepływu kapitału, handlu, usług i ludzi. Natomiast całe to ideologiczne, zielonoładowe kombinacje są po prostu niepotrzebne i Polacy i Europejczycy widzą, że to szkodzi całej Unii Europejskiej. Po prostu dlatego głosują na Konfederację, bo jesteśmy jedyną alternatywą. Wy się po prostu, wy się po prostu,
Chcecie rozwalać Unię od środka w bardzo
Chciałbym tylko
wy się po prostu,
niebezpiecznych czasach. Taka jest
Drodzy państwo,
wy się po prostu nie
prawda. Taka jest prawda.
Błagam, nie mówcie, że jakakolwiek.
sprawdziliście. Nie sprawdziliście się.
drodzy
Być może to właśnie ten moment zwrotny w politycznej historii naszego kraju, na który czekaliśmy. Może nadchodzą zmiany, które spowodują, że ci, którzy do tej pory sprawowali monopol na naszej scenie politycznej, zostaną postawieni pod lupą nawet przez zaciekłych zwolenników. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!